Witam serdecznie Diablomaniaków, witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Troszkę podupadłem na zdrowiu dzisiaj, właściwie to wczoraj, ale damy radę. Będę troszkę bredził pewnie, ale spokojnie. Słuchajcie, Diablo trzy. Ostatnio był stream, znaleźliśmy bardzo przyjemną farmę goblińską. Nawet, bar-, nawet za bardzo nie narzekaliśmy e, na tym streamie, a farma goblińska bardzo przyjemnie umiliła nam czas. I słuchajcie, chciałem z wami pogadać na temat sezonów. Sezon pierwszy, jak wiecie, jest zamykany lutego czwartego. Dokładnie o godzinie szesnastej czasu środkowoeuropejskiego. A sezon drugi rozpoczynamy piątek trzynastego. Piątek trzynastego o godzinie osiemnastej. I tak na streamie sobie pomyślałem, czemu by nie wskoczyć mnichem? Czemu by nie wskoczyć mnichem w nowy sezon i zacząć młócić z ekipą. I pomyślałem, fajnie by było streamować to all the night, <laughs> znaczy do momentu, kiedy wbijemy siedemdziesiątkę. Jak wiecie, w sezonie pierwszym zrobiliśmy taką akcję, było bardzo fajnie. I ludzie równocześnie również levelowali, patrzyli, jak nam idzie, jak im. No to było bardzo fajne. No i udało nam się wbić pozycję pierwszej trzysetce. Ale z tego powodu, że jak wiecie, w sezonie pierwszym były takie questy, na których można było naprawdę szybko wbić poziom. No i była taka decyzja dość kontrowersyjna, żeby zostawić ten tryb przygodowy, jednakże niektórzy go mieli, niektórzy nie. W sezonie pierwszym właśnie były takie dziwne akcje, ale w sezonie drugim może będziemy mogli liczyć na bardzo wyrównany start i może uda nam się wbić to w pierwszej setce? Możliwe. Więc zapraszam Was już na stream w piątek trzynastego. Zaczynamy o godzinie osiemnastej. No i będziemy cisnęli, dopóki nie padniemy, <laughs> albo dopóki nie wbijemy levelu siedemdziesiątego. Więc na pewno będzie zabawnie. I jeszcze jedna istotna informacja. Macie czas dziesiątego lutego godzinie, o godzinie dwudziestej? Może macie, więc możecie wpaść na Twitcha, na oficjalny stream e, kanału Diablo. Będą rozmawiali na temat sezonu drugiego, ogólnie o sezonach. Dość istotne persony będą White Chang, starszy projektant techniczny gry, i Travis Day, projektant gry, czyli ludzie właściwie odpowiedzialni za stan obecny tej gry. Don W, młodszy projektant gry, no i oczywiście urocza Nevalisti z Brandy Kamel, przedstawicielka działu do spraw społeczności Diablo, która prowadzi te streamy. No oczywiście możecie zadawać pytania, słuchajcie, na Twitterze z, hashtag, z hashtagiem D trzy Q A i może odpowiedzą na wasze pytanie. Ja mam takie jedno istotne pytanie, bo ja to czytałem wypowiedzi jakiś czas temu Blizzarda i mówiono o tym, że tryb przygodowy będzie odblokowany w sezonie drugim również.
Jednakże można o to oczywiście dopytać, czy aby na pewno i czy ludzie muszą odblokowywać ten tryb przygodowy przed wejściem na sezon drugi. Pewnie muszą, bo to była właśnie ta kwestia w sezonie pierwszym, że niektórzy nie odblokowali go i nie mogli bardzo szybko wbijać doświadczenia. I nie trafili na tą listę, <laughs> listę tysiąca osób, które biły oczywiście najszybciej, poziom siedemdziesiąty. Podczas tworzenia tego filmu, słuchajcie, dostałem ciekawego maila od Jamajki A K X jedenaście z Imperium Diablo. Słuchajcie, goście tworzą Ligę Imperium Diablo na sezon drugi. Jeżeli nie macie z kim grać, albo chcielibyście zagrać troszkę inaczej, z pewnymi takimi obostrzeniami, jak na przykład gracie postacią przeznaczoną tylko dla ligi i sprzętem wydropione tylko podczas grania na lidze, no to możecie się, słuchajcie, do nich przyłączyć. W szczególności, że goście planują różnie, również różne konkursy P V P, różne wyróżnienia po zakończeniu tej lidzy, tej ligi i wyróżnienia oczywiście na stronie Imperium Diablo. Ale o wszystkim możecie przeczytać w linku, który wam podam. Liga to jest, myślę, że dość ciekawe wyjście dla osób, które chciałyby coś zmienić w swoim graniu i uczestniczyć w takiej większej społeczności Diablo trzy. Tak więc zapraszam do przejrzenia. Do ligi możecie się przyłączyć oczywiście po starcie sezonu drugiego, ale w każdym momencie. To jest ważna informacja. Ja wam dziękuję. Dziękuję wam serdecznie. No i do zobaczenia oczywiście na streamie w piątek trzynastego o godzinie osiemnastej startujemy i będziemy demolować wszystko, co wam podskoczy pod topory, wszelkie demony i inne takie stwory. Dziękuję, trzymajcie się, na razie.